Nazywam się Marta Ryjak. W zawodzie kosmetologa pracuję już od 10 lat. Swój gabinet prowadzę od 2 lat w małym mieście Tarczyn. Swoim klientom oferuję kosmetykę profesjonalną, zabiegi na twarz i zabiegi na ciało. Czas spędzony ze mną to nie tylko pielęgnacja, ale również chwila odprężenia i relaksu. Do swojego gabinetu wybrałam markę Dottore, ponieważ stawiam na najwyższą jakość kosmetyków i zabiegów. Doceniam współpracę z marką Dottore za kontakt z przedstawicielem handlowym, który zawsze służy mi pomocą, za merytoryczne podejście, za szkolenia, za rozwijanie się, za produkty, które sprawdzają się bardzo dobrze w zabiegach, a już najlepiej w detalu. Bardzo się cieszę, że trafiłam na tą markę. Najbardziej w marce Dottore cenię sobie pielęgnację domową, która dostępna jest tylko w gabinetach. Moimi ulubionymi produktami, jak i również moich pacjentów, jest krem Nowo z kwasem glikolowym, który pięknie napina skórę. Retino, hydratore z kwasem migdałowym, Rosatore, które sprawdza się bardzo dobrze przy trądziku różowatym oraz SOS, bez którego nie wyobrażam sobie już żadnego zabiegu. Krem SOS bardzo dobrze sprawdza się przy atopowym zapaleniu skóry oraz przy skórach łuszczycowych. Dużym plusem jest mała pojemność 15 ml i wtedy każdy pacjent dostaje do domu, aby przedłużyć efekt zabiegu. Zabiegi, które najlepiej sprawdzają się w moim gabinecie, to zabieg C-Flash i Peptide Express. Nowa formuła zabiegu C-Flash z kwasem migdałowym pięknie sprawdza się przy skórach suchych, odwodnionych i naczyniowych. Napina, rozświetla nam skórę. Bardzo dobrze sprawdza się przed imprezą, jako zabieg bankietowy. Najbardziej w tym zabiegu uwielbiam witaminę C. Jest jak dla mnie najlepsza na rynku. Moim ulubionym zabiegiem jest Peptide Express. Sercem zabiegu jest autorski masaż marki Dottore z wykorzystaniem elementów Kobido. Zabieg bardzo mocno liftinguje, nawilża, ale również relaksuje. Wykonuję ten zabieg przeważnie przy cerach dojrzałych. Kiedy wracają do mnie po miesiącu, efekt liftingu utrzymuje się nadal. Jest to jeden z moich ulubionych zabiegów i również moich pacjentów. Serdecznie zapraszam do mojego gabinetu.